Od 31 marca w galerii MM w Chorzowie podziwiać można wystawę rzeźb ceramicznych Grażyny Płocicy. Zbiór prac zatytułowany jest Zajrzyj do wnętrza.
To jest raczej takie zaglądanie do siebie, bo wiadomo, w procesie twórczym podlegamy różnym wpływom. Wiadomo, naczynie kojarzy się zawsze z jakąś pojemnością, z jakimś wnętrzem, które można napełnić, czy to treścią jakąś psychiczną, prawda, czyli można sobie wyobrazić, że tam, nie wiem, są to jakieś naczynia na marzenia, na jeszcze jakieś inne treści, czy też na jakieś konkretne, aczkolwiek mnie interesuje ścieżka naczynia takiego bardziej w pojęciu magicznym, symbolicznym.
To są bardzo trudne technicznie do wykonania prace i myślę, że przy bliższym oglądzie każdy zastanawia się, jak udaje się to wypalić z gliny, ponieważ niejednokrotnie są to ogromne, monumentalne naczynia, które muszą zostać przeniesione jako mokra glina do pieca, a jednak zachowują ten kształt, zachowują cienkość ściany. Myślę, że wystawa naprawdę budzi zachwyt.
Artystka urodziła się w 1952 roku w Jarosławiu. Studiowała we Wrocławiu na Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Ceramiki i Szkła, gdzie obecnie jest wykładowcą.
Kocham to robić, to mi po prostu daje jakiś taki też zastrzyk energii. Wiecznie z młodymi ludźmi, wiecznie jakaś gimnastyka umysłu, bo przecież muszę studentów naprowadzać na właściwe ścieżki. Jak jadę do domu autobusem, to już chciałabym być z powrotem na uczelni, <laughs> czyli zacząć jak gdyby znowuż od początku.
Grażyna Płocica brała udział w wielu wystawach indywidualnych i zbiorowych w kraju i za granicą, m.in. w Monachium, Pradze, Moskwie, Paryżu czy Nowym Jorku. Zorganizowanie wystawy rzeźb nie jest łatwe z uwagi na kłopotliwy transport prac.
Dochodzi transport gdzieś dalej, to jest to już dużym problemem, dlatego myślę, że to jest dodatkowy atut tej wystawy, że można tak daleko od Wrocławia obejrzeć tak dobrą rzeźbę ceramiczną.
Pracę artystki można oglądać w galerii MM do 22 kwietnia.
Namawiam dzisiaj do ostrożności.